To jedno z pojęć mi e, znanych i sądzę, że każdy powinien również je znać.
Tak, wiem, jest to pula pieniędzy przeznaczona w danym mieście na inicjatywy obywatelskie.
Oczywiście, chociaż dziesięć milionów w Poznaniu to strasznie mało.
A więc tak, studenci W N P I D wiedzą, co to buzdzet obywatelski i mają na jego temat własne zdanie. Przyjeżdżają do stolicy Wielkopolski z różnych stron, często aby właśnie z tym miejscem związać swoją przyszłość, więc chcą mieć realny wpływ na rozwój Poznania.
A przepraszam bardzo, no kto inny, tak, ma się interesować zmianami rzeczywistości, jak nie ludzie młodzi. To jest, to jest ten dobry okres, tak? Takiego y, okres buntu, burzy i naporu, gdzie chcemy coś zmieniać, chcemy zmieniać rzeczywistość. I akurat budżet partycypacyjny, tak, buzdzet obywatelski jest na to najlepszym dowodem.
Dowodem również na to, że warto wymieniać się doświadczeniami i dzielić poglądami.
Formalnym wymiarem obywatelstwa, przepraszam za y, mówienie rzeczy Europie, czy na innych kontynentach.
Właśnie w tym celu w ostatni wtorek odbyła się na naszym wydziale konferencja Europejski Rok Obywatelski dwa tysiące trzynaście – Partycypacja społeczna w procesie rozwoju miast.
Obywatele legitymizują dzisiaj integrację europejską. Mówiąc szczerze, ludzi z Wielkopolski, jeżeli mamy eksponować
Zorganizowaliśmy ją tak naprawdę w trójkę, w trzy osoby, jako grupa inicjatywna. Jest to fragment projektu przedstawicielstwa Komisji Europejskiej w Polsce. Naszymi gośćmi byli przedstawiciele zarówno dużych miast, czyli miasta Poznania, Łodzi, Gorzowa Wielkopolskiego. Był przedstawiciel partii Twój Ruch, który zaproponował buzdzet obywatelski dla całego województwa wielkopolskiego, ale także przedstawiciele już na tym najwyższym szczeblu mniejszych miejscowości, czyli burmistrz Gostynia, burmistrz Jarocina, burmistrz Milicza, w którym to frekwencja podczas głosowania nad budżetem obywatelskim wyniosła siedemdziesiąt pięć procent.
Po przywitaniu gości i przemówieniu o obywatelstwie w Unii Europejskiej, konferencja podzielona została na trzy panele, w których urzędnicy dzielili się doświadczeniami z wprowadzania budżetu i działania tej akcji, a eksperci wyjaśniali jego podstawy prawne i oddziaływanie na społeczeństwo.
a z drugiej strony państwo polskie zrobiło interes. Ta konferencja nie odbyłaby się, gdyby nie nasi partnerzy.
W Poznaniu zgłoszono ponad dwieście, a pod głosowanie poddano dwadzieścia projektów partycypacyjnych.
Petycji Parlamentu Europejskiego K P P polskie sądy mogą rozstrzygać. Słowo partycypacja jest kluczem. Tak? Student będzie się czuł zobowiązany i odpowiedzialny za swoją lokalność, jeżeli pozwoli mu się decydować. W związku z tym, jeżeli tym bardziej buzdzet obywatelski jest projektowy i zorientowany na projekty, to ci studenci będą na pewno wybierali te projekty, które są dla nich korzystne. Tak?
I tak pieniądze na pewno otrzyma przytulisko dla bezdomnych i projekt Rowelow Rataje, czyli nowe ścieżki rowerowe.
Z tego można wywodzić
Wśród głosujących było sześć tysięcy trzysta trzydziestu czterech studentów poznańskich uczelni.